Cześć farmerki. Jestem dzisiaj na pokazach marki Deutz-Fahr i, i mamy do obejrzenia dwa ciągniki. Jeden to dotychczasowy sześć sto dwadzieścia pięć C R V Shift, a drugi to nowość pokazana pierwszy raz teraz na targach AgroShow sześć sto trzydzieści pięć kropka cztery R V Shift. Co mnie najbardziej zastanawia, to przekładnia R V Shift. Przyznam, że taką jeszcze nie pracowałem, bo to bezstopniówka, ale z, można powiedzieć, z biegami, z możliwością zmiany biegów. To mnie zastanawia właśnie, po co to jest. No i zamierzam to dzisiaj sprawdzić.
Jest na niezależnym e, zawieszeniu.
Czekaj.
A, mogę N, tak? To będzie N? Neutral czy nie tutaj?
Yy, nie, nie mamy tutaj tempomat ustawiony, także musimy po prostu sobie tutaj hamulec albo tamta N K.
Aha, dobra. Czyli cyk. Albo hamulec, albo ten. Mamy wyświetlacz w tej chwili, w tej chwili pokazuje na przykład, e, zaraz zmienimy. E, aha, dobra, włączymy funkcję A P S.
Za, za, tak, same zakresy możemy sobie przerzucać bez włączonej funkcji A P S.
Tak jest. Ale teraz mam włączony A P S, czyli automatyczną zmianę biegów tym przyciskiem.
Tak jest.
E, I mamy zakres w tej chwili e, od zera do dwudziestu kilometrów na godzinę.
Yy, od, od dziesięciu do dwudziestu i to są biegi.
Przepraszam, od dziesięciu o, przełożenia, o tak, od dziesiątego do dwudziestego biegu, dwudziestego biegu wciskam przycisk ten i zmienia się na tryb polowy.
Dokładnie.
Zaprogramowane są tutaj od piątego do dwunastego biegu.
Dokładnie. I jeśli będziemy jechać w tym e, zakresie na trybie polowym, ciągnik nie wyjdzie poza piąty i poza dwunasty bieg. E, ale jest to możliwe, żeby przeskoczyć podczas jazdy.
Mhm, dokładnie.
Po prostu trzeba przytrzymać troszkę dłużej joystick, który jest dedykowany do zmiany przełożeń.
Tak.
E, i on przejdzie na bieg wyższy lub niższy. Będzie gdzieś tam sobie cały czas chodził pomiędzy tymi biegami. Ale jak znowu wróci do tego zakresu, to będzie cały czas znowu operował pomiędzy przełożeniami zaprogramowanymi.
Mhm. Ogólnie e, fajne jest to, że tak jak tutaj widać na wyświetlaczu kolory fioletowy, e, biały, brązowy i, i szary.
Szary? Tak.
I tu mamy na joysticku właśnie te, te tutaj e, kolory i możemy to sobie funkcję zaprogramować. W tej chwili właśnie zaprogramowane jest, e, że fioletowy to jest rewers do przodu, biały do tyłu. I proszę bardzo, wciskamy tylko trzeba z przodu przycisk funkcyjny i ten e, fioletowy i traktor rusza do przodu.
Tak, fajne, bardzo duże ułatwienie.
I w tej chwili, tak, w tej chwili jest w A P S-ie, więc widać od razu, jak się biegi zmieniają. Już jest dwunasty bieg, czyli, czyli ostatni z tego zakresu. I dajemy nogę na gaz praktycznie do podłogi i właśnie jest w tym zakresie, żeby teraz dalej jechać
Żeby dalej, musimy przytrzymać przez chwilę sobie joystick do przodu, dokładnie.
do przodu.
Bieg nam wskoczył na wyższy i teraz już będziemy, jeśli damy troszkę e, szybciej sobie chcemy pojechać, damy więcej gazu i będzie nam operował w A P S-ie cały czas jakby, no bo automatycznie przerzucał sobie przełożenia, no, w zależności od tego, jakie potrzebuje.
O, tak jest. Mhm. No i oczywiście co, wyłączamy A P S i możemy sobie w tym trybie sami zwalniać.
Już nawet musimy.
Właśnie, pyk.
Fajnie się jedzie, nie, te zmiany czuć jakby właśnie biegi, no ale, ale nie ma żadnych szarpnięć i tak dalej.
Tak, szarpnięcia są zniwelowane gdzieś tam do minimum, dlatego zmiana pomiędzy jednym a drugim przełożeniem jest bardzo...
Okej. A czemu teraz nie zmienia się na kolejny bieg? Jest dwunasty.
A do dołu, jak weźmiemy, to troszkę trzeba przytrzymać.
Do dołu jest, do góry dwunastka.
A troszkę dłużej przytrzymać.
Jest.
Tak, bo to e, przynajmniej te pół sekundy musimy go utrzymać na wychyleniu do przodu albo do tyłu, aby nam gdzieś tam ten bieg został zmieniony.
Mhm. Dokładnie. No co ciekawe jest to, że możemy sobie, e, żeby jechać z, e, z daną prędkością, no to traktor będzie właśnie zmieniał e, biegi, prawda? Tylko obrotami będzie, e, będzie manipulował.
Dokładnie tak. Bieg, obroty będą różne, a czy tak, i biegi, i obroty będzie gdzieś tam zmieniał, tak żeby sobie dostosować najlepszą wydajność do obciążenia.
Mm. Fajna kabina, cicha, właśnie mimo że, mimo że sześciosłupkowa, ale te obłe szyby, jest przestrzeń, jest dosyć wygodne siedzenie dla operatora. No i oczywiście funkcja start-stop, tak? Jest aktywna, hamulec, stop and go.
Dokładnie. Stop, stop and go. Tak, bo
No i coś nie poszło.
coś nie poszło. <laughs> Wcześniej wychodziło. <laughs>
Teoretycznie była aktywna, ale coś, coś nie, nie, ale po, właśnie po, wcześniej wychodziło, bo jeździłem i, i to działało.
Ale coś... I, i ja też za każdym razem jeździłem i <laughs> działało, a teraz mi zadziałało. No. <laughs>
Dobra, co można jeszcze powiedzieć, podsumować? Bardzo, e, no co, fajne funkcje. Ten, mm, nie ma z boku żadnego wyświetlacza, ale ta deska rozdzielcza e, jest czytelna i tutaj wszystko, wszystko można programować w dosyć prosty sposób, a mianowicie takim czymś tutaj, takim małym joystickiem na, na słupku bocznym.
Tak.
To wystarcza, uwierzcie, że, że do, do, do wszystkiego. Eee, funkcje właśnie programowalne w joysticku. Można też, można też tutaj na przykład zaprogramować podnoszenie, opuszczanie, tak?
Tak, tak, tak.
Funkcje hydrauliki.
Można, można sobie wszystko zaprogramować. Wszystko to, co elektronicznie możemy włączyć w ciągniku poprzez jakiś przycisk.
No. Tak jest. Funkcja stop and go. Naprawdę multum możliwości z tym przyciskiem. Także co, kto może nie jest przekonany do, do przekładni bezstopniowej T T V, no to takie rozwiązanie wydaje się całkiem ciekawe, bo, bo to ja bym powiedział, że jest takie pośrednie Takie, takie przejściowe.
Bardzo dobre. Pomiędzy, pomiędzy T T V a y, skrzynią właśnie mechaniczną.
A PowerShift. No właśnie.
Także tutaj mamy, y, można powiedzieć, że prawie że pracę skrzyni T T V, ale obsługę skrzyni mechanicznej.
No do, dokładnie, dokładnie. Kto lubi sobie jeździć i dy-, na przykład dynamicznie też i zmieniać te biegi. E, no ciekawe rozwiązanie. Tutaj też wspomniano, że taki ciągnik porównywalny do T T V-ki będzie o około dziesięć procent tańszy. Dzięki.